Cześć, witam serdecznie, z tej strony Seed, kolejny odcinek z gry Parking Tycoon. No właśnie, zaczynamy jak zaczynamy, słuchajcie, no z tego co pamiętacie z ostatniego odcinka. Yy, tutaj ten jeden yy, Miglanc rozpierdzielił nam yy, szlaban. Tak tutaj yy, zerkam, ale wychodzi na to, że naprawić go się nie da. Yy, w ogóle mogę coś z nim zrobić. No, mogę tylko podnieść. O. To ja mam z nim teraz, kurde, zrobić. To się na śmieć nadaje tylko chyba. Dobra. A ja, ja jeszcze za daleko rzuciłem. Mm, dobra, będziemy musieli w takim razie kupić yy, nowy. Yy. No co zrobić? No nic na to nie poradzę. No, wziął się, yy, pospieszył. W ogóle musimy teraz pozbierać ten szlaban, te wszystkie kawałki. Kurde, no wziął, popsuł, yy, naśmiecił i se pojechał, nie? O, żeś, no. Dobra, odebrałem jeszcze yy, przed yy, nagraniem tą dostawę z poprzedniego odcinka. O, leci nam tu ten, ten nasz funfel, nie? Powiedzmy. Dobra, poczekamy, nie będę za nim leciał, bo to nie ma sensu. Już mnie stąd poszedł. Yy, właśnie, te zamówienie z poprzedniego odcinka. Cztery płotki. Yy, no tylko to zamawialiśmy, nie? Z tego co się orientuję, bo tam krzaczki już posadziliśmy. No ale nie zmienia to faktu, że na chwilę obecną to tak, trzydzieści sześć punktów straty za śmieci. Yy, tysiąc siedemset niespełna dolarów na koncie. Raczej słabo. Musimy zamówić sobie szlaban. Postawić nowy, żeby to w razie czego nam nie próbowali uciekać. Pozbieramy to. No ogólnie to słuchajcie, tak. Plan na dzisiaj jest taki, żeby wbić sobie ten trzeci poziom reputacji i zatrudnić portiera. On przynajmniej część pracy tutaj naszej przejmie. Na pewno będzie wtedy dużo łatwiej ogarniać tutaj to wszystko. Chodzi właśnie o dalszy poziom reputacji, ulepszanie parkingu i tak dalej, nie? O, to jest zbieranie śmieci. No, jest dostawa. To nie, to najpierw dostawa. Odbierzemy dostawę, żeby nam nie odjechało.
Okej. No i tak, bierzemy sobie yy, szlabanik i te cztery płotki też postawimy, nie? Przy okazji. Później ogarniemy resztę śmieci. Tak więc proszę bardzo, yy, jedziemy. A widzisz, a już chciałeś mi tu odjeżdżać, czy jak? Też. Dobra, to mamy i te płotki. Yy, tam mamy ten uszkodzony jeden. Yy, zobaczymy, ile tutaj postawimy, no bo wychodzi, że trzy powinny być. No nie, tego nie mogę już postawić? Dobra, no może z uwagi na to, że tutaj jest jeszcze jakieś ogrodzenie. Yy, wygląda na to, że gdzieś będzie można dalej ten parking rozbudowywać. Yy, zobaczymy, zobaczymy kiedy, nie? No ale dobra, to jak mamy zapasowe barierki, znaczy te barierki, yy, ogrodzenie, to postawimy tam, gdzie nam popsuli znowu. Troszeczkę mało zarabiamy teraz ostatnimi czasy. Yy, pomyślałbym może nad zakupem farby. Jakieś miejsca parkingowe dorobić. Ale znowu z drugiej strony, no z tą kasą tak jest średnio. Ale słuchajcie, te lampy to mi się tu podobają, fajnie jest. Całkiem spoko. Szkoda, że parking nieoświetlony. Prędzej czy później jakieś tam lampy może też uda się postawić gdzieś. W ogóle tak, to zobaczmy, co my tutaj mamy jeszcze w tym naszym komputerku magicznym. Road Concrete, yy, dwadzieścia pięć punktów reputacji. Czekajcie. Yy, wali mi po ogrodzeniu gdzieś.
Hey, get the hell out of here!
Gdzie tu? To, to chyba ten graficiarz tu gdzieś. Wali mi po płocie. Dobra, się nam kolejka zrobiła. Yy, tam są jakieś ulepszenia, jeżeli chodzi o nawierzchnię na tym parkingu. Może to by było dobrym rozwiązaniem, bo to podniesie nam troszeczkę reputację. No fakt faktem, że to kosztuje, nie? Ale może, może.
Zaraz zobaczymy jeszcze raz, bo tutaj graficiarz nam przeszkodził. Yy, prawda, w interesach. Yy, utwardzony asfalt to jeżeli to pewnie chodzi o drogi. Road concrete to utwardzenie chyba tych miejsc parkingowych. No dobra, kupimy to. A niech mają. Niech wiedzą, że tu tylko jest parking dla bogatych, nie? To nie jest tam byle jakie tam z pierwszej łapanki. To jest full service. No teraz to my po nocy to nie obejrzymy. To... A nie, tutaj nam się droga polepszyła. Nie, no to fajnie. To już nie jeżdżą po piachu, tylko jeżdżą po utwardzonym gruncie. Spoko. My to sobie teraz odrobimy troszeczkę. No, dziewięćdziesiąt pięć dolarów. No i całkiem spoko, nie? Dokupimy sobie lamp. Żeby troszeczkę ten teren sobie oświetlić. Bieganie z latarką jest mało sensowne, bo później nic więcej nie możemy wziąć w rękę, nie? Bożeż ty cholera, ta jedna lampa kosztuje pięćset. No dobra, no to jedną chociaż. O, no i te śmieci, śmieci. Dobra, mamy chwilę czasu. Troszeczkę spokoju, to przynajmniej tak z grubsza, co się uda, to pozbieram. No mówię, tutaj jest, to jest dla mnie priorytet dzisiaj. Yy, trzeci poziom reputacji. Zatrudnimy sobie wtedy portiera. Będzie nam to ogarniał barierkę, ten cały szlaban. I już będzie fajnie. Dobra, dalej, zjeżdżaj, zjeżdżaj, bo dostawa czeka. Ogólnie, słuchajcie, no, no gra niby jest stosunkowo monotonna, nie? Bo cały czas robimy to samo. Mm, codziennie tylko yy, pobieramy te opłaty, tu sprzątamy, tu coś kupujemy. Ale trzeba przyznać, że no kurde, no ma coś w sobie. Coś takiego, że stosunkowo fajnie się gra. Przynajmniej takie jest moje zdanie, taka moja opinia. No nie wiem jak tam, yy, jak wy podchodzicie do, podchodzicie do, do tematu, nie? No mówię, no dla mnie jest bardzo sympatycznie. Ten pistolecik jeszcze nie wiem, do czego ma służyć. No i tu jakaś kłódka, więc będzie jakaś jeszcze prawdopodobnie dodatkowa opcja. Zobaczymy, może z czasem się to wyjaśni.
No już czekają tam. A nie, coś tu się zblokowało, tak? Ale pomalutku mamy śmieci ogarnięte. Patrz, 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 dziadygę, no. Weź ty się odpierdziel od mojego płotu. Cholero jedna. I później trzaskają w tę siatkę i psują. Ja myślę, że nie mam co robić, chłopie, tylko wiecznie płoty stawiać tej. O, żeś ty. Zobaczcie, znowu trzecia trzydzieści i mamy natłok klientów. A nie wiem, co to za dziwna pora jest. Dobra, jeszcze zostało nam parę punktów za te śmieci. Gdzie co leży? Tu jedno. Gdzieś coś... O! No i elegancko. To mi się podoba. No nie zaszalejemy z zakupami, niestety. Przynajmniej na razie. Yy, chwileczkę, bo mamy jeszcze jeden płotek. Dobra, ale nie mamy gdzie go postawić, nie? Tu mamy skończone. Tak, tam mamy uzupełnione. Mm, okej. Okay. Dobra, obsłużymy tutaj klienta. No, ewentualnie dwóch. Yy, sprawdzimy do tego komputerka jeszcze. Może uda nam się coś jeszcze ewentualnie tutaj ulepszyć. tysiąc dwieście dolarów na koncie. No, nie najgorzej. Chociaż no, yy, <laughs> jakiś tam wielki wynik też nie jest. No dawaj panie, jedź pan. A, no to dobra, słuchajcie, to wiem. Yy, farby byśmy sobie ewentualnie dokupili. Yy, z dwie puszki. No i przy, przy okazji od razu dwa te limitery, nie? Bo jak już wymalujemy sobie pasy, to te limitery postawimy. Ławek jeszcze nie możemy. Oświetlenie. Dobra, z jedną lampę jeszcze. I okej. Na razie to by było na tyle.
Ja mówię, no zależy mi na podniesieniu tego, tej reputacji do trzeciego poziomu, nie? A tak na razie to trzy czwarte mamy uzupełnione. Nie jest źle, ale zawsze mogłoby być lepiej. O, to mamy za śmieci, mamy spoko. Żadnych ujemnych punktów. Troszeczkę się uspokoiło w sumie, tak zauważyłem. Yy, tam mieliśmy w drugim odcinku? Chyba jakoś tak to było. Taki ostry, ostry nawał tutaj pracy. To bierzemy. To bierzemy i tą lampę też damy radę? Tak, udało się, spoko. Możemy wszystko wziąć. No trzeba brać pod uwagę, że możemy wziąć nie więcej jak czterdzieści kilogramów na raz. No, dużo, niedużo, no tak sobie... Dziadyga leci, zaraz będzie płot rozwalał. A czy tam zaraz go przepędzimy.
Hey, get the hell out of here!
Ej, a w dziób dostałeś? Ty ciulo jeden. I okej. Najpierw y, lampka. Gdzie my byśmy mogli ją sobie tutaj postawić? W jakimś takim sensownym miejscu, no. No tylko to miejsce by zostało, tak? Na tych drogach dojazdowych tylko możemy. Dojazdowych i ewentualnie wyjazdowych. No dobra, no ale podnosi reputację, więc niech będzie. Mam nadzieję, że parking tutaj, jako tako, te wszystkie miejsca parkingowe z czasem będzie można też sobie doświetlić. Tymczasem, o ja, no tymczasem, tymczasem to chciałem iść pomalować pasy, ale sto dziesięć dolarów, no to powiem wam, że to zaczyna mi się podobać już. Bierzemy sobie, słuchajcie, farbkę. Mamy dwie, więc nie za wiele, ale zawsze to coś, nie? Tyk i zaraz te ograniczniki założymy. Pęk, pęk, pięknie. czterysta pięćdziesiąt dziewięć punktów. Pozbieramy jeszcze te śmieciory, które tam gdzieś ewentualnie leżą.
I zajrzymy sobie do sklepu, bo... Patrzcie, a ten jaki zawiany. Ja cię pierdzielę, skąd ty wracasz, chłopie? O dziesiątej rano. Ja myślałem, że to ten nasz dziadyga tu od kradzieży, a to jakiś inny miglanc. Ale w niezłym stanie. Dobra, y, obsłużymy sobie tu klienta i pójdziemy do komputerka, bo chciałem tam jeszcze zerknąć. Yy, no właśnie. Na co ja chciałem zerknąć? Aha, już teraz wiem, bo tak łazimy i zbieramy te śmieci, nie? A nie idzie tu gdzieś kosza na śmieci kupić? Yy, pracownicy, no to nie, od trzeciego poziomu. Bezpieczeństwo. No to tu raczej nic nie ma. Płoty, kamery, dekoracje. No mamy tu tylko jedynie jako tako, z tego co widzę, to doniczki. Oświetlenie, jakieś automaty z żarciem, z kawą, no ale to dopiero od trzeciego i czwartego poziomu reputacji. Yy, śmietnika jako tako to my tu, słuchajcie, no nie mamy. Trochę słabo, no jeden śmietnik na cały parking. I tak powiem szczerze, dupy nie urywa, nie? Jak my tu za chwilę ten parking jeszcze troszeczkę powiększymy, domalujemy jakieś tam dodatkowe miejsca. A te gnidy co? No wyłazi z samochodu i wyrzuca ci butelkę na ziemię i ty łaź i sprzątaj. No to tak troszeczkę słabo. Trochę mi tego brakuje w sumie wam powiem. No właśnie, no znowu dwanaście punktów za śmieci. A na to sobie, słuchajcie, pozwolić nie możemy, bo zależy nam na podniesieniu poziomu, więc wypadałoby jeszcze tą ostatnią buteleczkę gdzieś yy, sprzątnąć. No znowu ktoś gdzieś wyrzucił. No ja cię, kurde. No. Noż ty, cholera, zjeżdżaj.
Hey, get the hell out of here!
Zobaczcie, nawet nie chce im się wejść yy, kulturalnie, nie? Bo płot płotem, no ja rozumiem. No ale tutaj yy, nie ma szlabanu.
No tutaj ten szlaban na wyjeździe, no to mało wiele, to by się go tu o oprzedł w koło. Nie, musi mi napierdzielać w ten płot jak taki gamoń. Żeby nie powiedzieć gorzej. Mi tam niszczyć, nie? Kosztów mnie tu, narażać mnie na koszty. Dobra, yy, teraz tak. Co ja bym tu chciał sobie w ogóle dokupić? Yy, dwie puszki farby i dwa limitery. Podniesiemy sobie troszeczkę jeszcze tutaj zarobki. A w następnej kolejności byśmy dokupili chyba sobie kwiatków. Tak, żeby już było porówno w każdym z tych narożników. Już niewiele brakuje nam do tego trzeciego poziomu, ale no... Eee, trzeba byłoby zrobić tak. Najpierw gdzieś poświęcić troszeczkę czasu i zarobić trochę więcej kasy, żeby poczynić większe inwestycje. No i wtedy myślę, że ten poziom udałoby się wbić w miarę szybko. Póki co, no to walczymy tak jak możemy, nie? Dostawa dotarła, także spoko. Pójdziemy sobie odebrać. osiem punktów za śmieci, nie ma tragedii. No to bierzemy to i farbki też. Ok. I w następnej kolejności od razu zamówimy sobie właśnie te kwiatki. Po pięćdziesiąt są, więc y, cztery takie i cztery takie. Ok. Spokój, spokój, cisza. To możemy sobie domalować to. Kolejne dwa miejsca. No, całkiem fajnie. Po troszeczku, po troszeczku i zbliżamy się do yy, trzeciego poziomu. Tylko tak coś, yy, patrząc na tą łapkę, yy, no właśnie, a ja myślałem, trzeba będzie zebrać prawdopodobnie sześćset punktów. Dużo, niedużo, no. Stówka została. Yy, pan poczeka, bo dostawa już jest, a nie chcę, żeby mi kurier spierdzielił. Dzięki. To sobie zamkniemy. O, no pan tu ładnie cierpliwy, jakoś się tam nie piekli.
Tutaj się chyba kolega denerwuje już. Niepotrzebnie. Dobra, bierzemy te kwiatki i zobaczymy, ile nam to tej reputacji podniesie. Też myślę, że to może być jeszcze troszeczkę za mało. O kurde, bo ja chciałem się w ogrodnika pobawić teraz. Dawaj. Następny. Dobra. No patrzcie, no już wyjeżdża. No za chwilę podejdę, dobra? Poczekasz moment. Yy, różowy kwiatek. Różowy kwiatek tu. I różowy tu. No kurde, patrz. Yy, popsuł mi już płot.
Hey, get the hell out of here!
Dobra, no tak jak już nam przeszkodził yy, w sadzeniu kwiatków, obsłużymy klientów. Ja cię, kurde. Mamy tu chyba jeszcze w tym, yy, w ekwipunku zapasowy płotek. To zaraz się go tam wstawi. Kutwa żyć nie dadzą, no. Dziadygi jedne. No pewnie. No zobaczcie, no już wziął, wziął sobie, rozpierdzielił, jakby to było jego. A żeś. Yy, różowy kwiatek, proszę bardzo. Wchodzimy tu. I przy okazji jeszcze biały sobie posadzimy. Bo różowy, biały, różowy, biały. Tyk, proszę bardzo. Ojeju, ojeju, ojeju. Słuchajcie, czas nas goni, a reputacji cały czas yy, brakuje. No tu następny wyjeżdża. Chciałem te śmieci jeszcze ogarnąć. Yy, pozbieramy jeszcze trochę kasy. Tam niewiele brakuje. Yy, poprawić nawierzchnię samego parkingu. To kosztowało chyba tysiąc pięćset.
Jeżeli chodzi o punkty reputacji, nie pamiętam, ile to miało nam dać. Może sobie zerkniemy, słuchajcie, czy to, czy w ogóle jest to sens, nie? Na chwilę obecną robić. Nie, nie, tutaj miało być. pięćdziesiąt punktów reputacji. Dobra, bierzemy. pięćset osiemnaście. Całkiem spoko. To może jakbyśmy te śmieci pozbierali, to... To nie, to i tak będzie za mało. Kurde, no. Powiem wam, że myślałem, że to się uda w tym odcinku. Yy, ale na chwilę obecną widzę, że to tak raczej średnio. No z dobre sześćdziesiąt punktów nam jeszcze brakuje. No na razie nic nie kupimy, bo już nie ma teraz hajsu. Wypstrykaliśmy się do zera. No tak więc może y, w tych wieczornych okolicznościach y, z wami się na dzień dzisiejszy pożegnam. Y, przepracuję sobie nockę, dorobię trochę tutaj y, budżet nasz powiększę i w następnym odcinku już y, poczynimy resztę jakichś tam ulepszeń, upiększeń. No i wtedy na pewno uda nam się ten trzeci poziom y, reputacji wbić. Zatrudnimy sobie portiera, a wtedy dopiero się rozkręcimy z całym upgrade'em tego tutaj naszego jakże zacnego parkingu. Tymczasem ja wam serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Pamiętajcie, sekcja komentarzy należy do was. Podobało się, zostaw łapkę w górę. Kto jest po raz pierwszy, zachęcam do subskrypcji. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej, hej!